Cześć kochani. Nasze żaby pięknie wyśpiewują. Zrobiło się ciepło. Ale niestety mam problem, bo naszym sąsiadom przeszkadza kunkanie żab. I w zasadzie nie mam pomysłu, co z tym zrobić. Mieszkają tuż obok, bo tym drugim mają swoje oczko i to nie przeszkadza. A tym jednym przeszkadzają żaby. Z tego co wiem, wszystkie żaby są pod ścisłą ochroną w Polsce. I nie mam pomysłu, co zrobić, żeby żaby nie przeszkadzały sąsiadce. Padło takie zdanie, niech je pani odłowi. Ciekaw jestem, jak mam odłowić żaby z bagna. Jak mieliście kiedyś taki problem albo podobny, napiszcie w komentarzu. Może coś wspólnie wymyślimy, żeby sąsiadce żaby nie przeszkadzały. Woda czyściutka do samego dna. Rybki nakarmione. Filtr daje radę. Strefa bagienna super zarosła. Tak sobie wymyśliliśmy z Darkiem, że skoro oczko jest tak czyste, nie będziemy dodawać tego startera wiosennego, bo nie jest on nam potrzebny. Musimy za to zająć się liliami na pewno, bo lilie mamy w tym roku marne, albo dokupimy nowe. Zobaczymy jeszcze, co zrobimy z liliami, a to musi Darek wrócić przede wszystkim najpierw.
No i ta górka i ten filtr cały czas mnie męczy, no ale wszystkiego naraz nie zrobimy. Trzeba zrobić ten ogródek, póki Darka nie ma. Potem jak wróci, będziemy myśleć, co dalej. Pewnie taka większa inwestycja z tym oczkiem to dopiero w przyszłym roku. A teraz inny problem. Na moich jukach pojawiły się takie brązowe plamy. W pierwszej wersji myślałam, że to może jest po prostu od mrozu. Ale dowiedziałam się w sklepie, że najprawdopodobniej jest to jakaś choroba. Popryskałam już je. Zobaczymy. Już tak ładnie zaczęły rosnąć. I teraz nagle jakieś znowu coś. Powycinam trochę te liście. Już trochę wycięłam. Tu mam całą miskę z dwóch juk takich liści z takimi właśnie brzydkimi plamami. Mam nadzieję, że uda się je uratować. Klimatis zaczyna kwitnąć. Pięknie kwitnie już, jak co roku. Rośnie roślinka ładnie. Ale mam tutaj takie inne drzewko. Krzaczek. Nie wiem, jak to się nazywa, ale wiem jedno. Mszyca go uwielbia. Po prostu nie możemy sobie poradzić z mszycą. Zaczął się sezon i już jest na nim znowu mszyca. Nie pomagają żadne środki na nią. Ani te chemiczne, ani te jakieś domowe. Nawet posłuchałam kogoś, że żółty kolor podobno odstrasza mszycę, ale widzę, że te wstążeczki żółte, które no co prawda nic mnie nie kosztowały, <laughs> żeby je powiesić, też nic nie dają. Wydaje mi się, że po prostu usunę to drzewko i wsadzę kolejnego klimatisa tutaj. Ten odcinek będzie dotyczyć nie tylko oczka, ale też trochę ogrodu. Zaczęłam sprzątać w ogrodzie, bo myślałam kiedyś, że jak będę miała kwiaty, które same rosną, to już nie będę musiała w tym nic robić. No i trochę się pomyliłam, bo tam, gdzie same kwiaty rosną, to owszem, kwiaty sobie same rosną. Ale niestety zielsko też sobie między kwiatami rośnie, a potem to już nie wiadomo, czy są kwiaty, czy jest zielsko. Więc jednak postanowiłam to wyczyścić. Pierwszy taki pasek położyłam włókniny w zeszłym roku. Wysypałam trochę korą, no ale mam trochę mało tej kory. Będziemy kupować korę prawdopodobnie, jak Darek wróci z tartaku, bo jednak jest taniej, bo tak to kora jest bardzo droga. A ja bym to musiała mieć no dużo tych worków. I zaczęłam czyścić. Wyczyściłam już ten pierwszy pasek, zrobiłam w zeszłym roku, gdzie mamy trawy pampasowe. Jedna trawa pampasowa niestety nie przeżyła tej zimy. Na szczęście mieliśmy te młode i wsadziłam młodą trochę dalej, bo tamta rosła dość blisko tego filtra naszego nowego, a tam chcemy coś zrobić, żeby to jakoś tak lepiej wszystko wyglądało z czasem. Także wsadziłam młodą trawę, która nam wyrosła przy oczku, kawałek dalej od filtra. Tu jest ta stara trawa, która na szczęście druga przeżyła. No i teraz wyczyściłam kolejny kawałek. Dzisiaj wyłożyłam to włókniną i będę sadziła teraz kwiaty, które już też i kupiłam. No i będę przesadzała sobie z tej części kwiaty na tą część. Tu na pewno położę jeszcze jeden taki kawałek włókniny. I tak sobie myślę, czy jeszcze jeden i tylko taki cienki pasek zostawię. No bo też kwiaty muszą gdzieś się wysiewać i rosnąć młode. Czy położę tylko jeden pasek włókniny, ale to wszystko zależy od tego, jak zacznę to dalej robić. Niestety zmarzła nam magnolia, która przepięknie kwitła na wiosnę. Było ciepło, więc kwiaty były cudowne. Wstawię zdjęcie, jak kwitła, a teraz wygląda po prostu no źle. Ale najprawdopodobniej no puszczają młode listki z końców, więc chyba ogólnie przeżyje. Tyle, że nie bardzo wiem, co z tymi liśćmi robić. Czy one same odpadną, te zmarznięte, czy je usuwać. Jeszcze na razie czekam. No i też nasza glicynia chyba przymarzła, bo widzę, że część kwiatów, które tu ma, nie rozwijają się. Na pewno są zmarznięte, bo te, które nie zmarzły, no to próbują tam się rozwijać, ale no nie wiem. Było bardzo ciepło w tym kwietniu na początku, potem przyszły przymrozki i te rośliny były po prostu nieprzyzwyczajone chyba do tego, że może jeszcze nadejść taki aż mróz. Juki też dostały jakieś choroby, już mówiłam wcześniej, pokazywałam jakieś plamy. No zobaczymy, są wypryskane skorpionem, bo tak mi poradziły panie w sklepie takim tutaj naszym zaprzyjaźnionym z ogrodniczym. No niestety te roślinki też mają i choroby swoje i przeżywają te przymrozki. Zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. Jutro kolejny dzień wolny mam, bo jest 1 maja, więc będę sobie tu dalej działała, dalej sadziła, przesadzała, robiła porządki. A na dzisiaj chyba to tyle. Rybki nakarmione, żaby przestały rechotać. Nie przeszkadzają sąsiadce póki co. Pewnie w nocy znowu będzie koncert. Do zobaczenia.